Moi drodzy, prezentujemy Wam naszą atrakcję FotoBox FotoMagazyn. Okładka magazynu, ona ma imitować dosłownie okładkę magazynu. Goście wchodzą do środka, my sobie dowolnie brandujemy cały front naszego fotoboxa, czyli projektujemy sobie go i oklejamy według wymagań klienta. Wchodzimy do środka i nasi goście robią sobie zdjęcia, mogą sobie robić zdjęcia samoistnie lub dzięki naszemu hostowi. Odpalamy sobie małą sesję zdjęciową teraz. Robimy jedną pozycję, możemy zrobić drugą pozycję, tych pozycji może być kilka, może to być jedno ujęcie, ale raz to zdjęcie, które nam się tutaj zrobiło, możemy sobie je zobaczyć w formie cyfrowej, możemy sobie je pobrać w formie cyfrowej jako miniaturki, jako pokaz slajdów i możemy sobie to również pobrać poprzez maila, wysyłając sobie SMS-a, udostępniając sobie to poprzez AirDropa, skanując kod QR i co najważniejsze, możemy sobie to zdjęcie również wydrukować. Mamy tam taką magiczną drukarkę, która drukuje nasze zdjęcia i od razu takie zdjęcie jest wydrukowane jako prezent dla naszych klientów. Także moi drodzy, może on sobie stać wolno stojąco, bez całej tutaj sekcji zdjęciowej, a może być również wynajęty z obsługą naszego hosta, gdzie będziemy robić zdjęcia, będziemy je udostępniać w formie cyfrowej oraz będziemy je drukować na naszej drukarce. Więc w jakiej formie on ma być, wszystko zależy od Was. Moi drodzy, oprócz wersji cyfrowej i wydruków, możemy zrobić w czasie rzeczywistym jeszcze pokaz slajdów zrobionych zdjęć, na przykład z ostatnich 20 sesji, które będą cały czas wpadały w kolejkę i te zdjęcia mogą się wyświetlać na naszym telewizorze, na jednym lub kilku, robiąc wrażenie na pozostałych gościach, automatycznie wciągając ich do zabawy, pokazując im, o co w tym wszystkim chodzi. Więc mało tego, że są wersje cyfrowe, drukowane, to jeszcze możemy boksa wyposażyć w jeden lub kilka ekranów w różnych odległościach od boksa, by dodatkowo uatrakcyjnić całą zabawę.